Natalia Maszkowska, uczestniczka programu z MasterChef, podczas wakacji w Kołobrzegu odkryła, że wejście na molo jest płatne i nie kryła zdziwienia. Na Facebooku porównała koszt 5 zł do ceny biletu lotniczego na Korfu za niecałe 150 zł, co oznacza, że za równowartość 17 wejść na molo można polecieć na grecką wyspę. Jej wpis szybko rozszedł się po sieci i wywołał ogromną dyskusję. Część komentujących przyznała jej rację, podkreślając, że nad Bałtykiem ceny przypominają już Monte Carlo. Inni odpowiadali, że to normalna, symboliczna opłata i nie ma w niej nic nadzwyczajnego. Pojawiły się też głosy krytykujące całą sytuację jako niepotrzebną nagonkę na polskie morze, a niektórzy ironizowali, że trzeba wejść na molo i zapłacić, żeby potem móc się oburzać. Jedno jest pewne, temat płatnego molo w Kołobrzegu wzbudził ogromne emocje i na długo pozostanie w sieci.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.